Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. W czasie, gdy my tutaj w Polsce nie mogliśmy nadziwić się tak zwanemu cudowi na Orlenie, na Ukrainie działo się coś, co chyba najlepiej można by określić mianem opadających masek. Tak, na Ukrainie maski opadły i pokazały bardzo nieładne oblicza. Oblicza ludzi, którzy nie tylko nie potępiają, ale również gloryfikują i utożsamiają się ze zbrodniarzem, który dokonał ludobójstwa na narodzie polskim. A wszystko za milczącym przyzwoleniem Wołodymyra Zełenskiego, prezydenta Ukrainy, który do tej sprawy się nie odniósł, nie przeprosił, nie potępił i nie powiedział, że już tak nie będzie, czyli właśnie dał milczące przyzwolenie. Ale ja, jako Polak, przede wszystkim winię, drodzy Państwo, PiS, bo tak jesteśmy traktowani, jak się traktować dajemy. Skoro pisowcy <laughs> przez tak wiele, wiele miesięcy udawali, że deszcz pada i nie reagowali na coraz to rosnące nastroje banderystyczne, udawali, że nic się nie dzieje, gdy na przykład banderowca robiono wiceministrem spraw zagranicznych na Ukrainie, to nie dziwmy się, że to wszystko eskaluje. Drodzy Państwo, to pisowcy są utrzymywani z naszych podatków. To pisowcy są zobowiązani dbać o nasze interesy. To pisowcy powinni tą sprawę załatwić. Nie miejmy pretensji do Ukraińców, że robią to, co uważają za słuszne, a na co im rząd pisowski pozwala. Do rządu pisowskiego <laughs> natomiast pretensje oczywiście trzeba mieć i oczywiście przyzwolenia na to nie może być. Do pana Zełenskiego oczywiście też jest, nie jest tak, że ja nie uważam, że dobrze zrobił. Nie, no zrobił bardzo, bardzo źle. Zresztą po raz kolejny pan Zełenski zachował się bardzo źle, niewłaściwie w stosunku do nas Polaków. Ostatnio przecież przy tej incydencie z tą rakietą, prawda? Także, <laughs> drodzy Państwo, no, maski opadły i okazało się, że no cóż, wina PiSu. Niestety. Zobaczmy, co się dzieje, drodzy Państwo. I to, że jest coś bardzo, bardzo nie tak, to już widać nawet w turbo mediach, które no, na pewno nie można ich posądzić o to, że są antypisowskie. Drodzy bardzo Państwo, portal Do Rzeczy. Moim zdaniem jeden z najbardziej propisowskich y, portali, jakie istnieją. Y, tytuł artykułu: Mer, mer Lwowa szokuje. Zamieścił skandaliczny wpis o Banderze.
Mer, mer Lwowa, Andrij Sadowy, wychwala zbrodniarza Stefana Banderę. Na jego przykładzie wyrosło nowe pokolenie, ogłosił z dumą. No drodzy Państwo, ja będę robił analogię dla tych, którzy może troszeczkę nie rozumieją albo uważają, że tego problemu zupełnie nie ma. To jest mniej więcej tak, jakby w urodziny Adolfa em, burmistrz Berlina zamieścił wpis e, gloryfikujący niesławnego akwarelistę. To jest analogia. No, Bandera był mniejszym zbrodniarzem oczywiście niż niesławny akwarerysta, ale to wcale nie znaczy, że umysł nie miał bardziej przeżarty złem, tylko po prostu popełniał zbrodnie na skalę swoich możliwości. Wymordowali ludzie z organizacji, którą dowodził, sto tysięcy nas, Polaków. To jest bardzo dużo. Um, żo. Tak. pierwszego stycznia w Lwowie odbył się, odbyły się uroczystości upamiętniające sto czternastą rocznicę urodzin Stefana Bandery. To tak jakby w Berlinie odbyły się uroczystości z okazji urodzin niesławnego akwarelysty. Stefana Bandery, lidera U O N U P A, współodpowiedzialnego go za ukraińskie ludobójstwo dokonane na Polakach w czasie drugiej wojny światowej. Na oficjalnym profilu Rady Najwyższej Ukrainy na Facebooku opublikowano natomiast zdjęcie. Widzimy na nim głównodowodzącego Sił Zbrojnych Ukrainy, generała Załużnego na tle portretu Bandery. Drodzy Państwo, tak. Rada, Rada Najwyższa Ukrainy, jeśli dobrze kojarzę, to jest ich parlament. Także no to jest tak jakby na stronie Bundestagu opublikowano głównodowodzącego armii niemieckiej na tle obrazu niesławnego akwarelysty. Drodzy Państwo, <laughs> tam takie rzeczy by się nie mogły zdarzyć. Tam za samo posiadanie obrazu niesławnego akwarelysty to idziesz do więzienia i bardzo słusznie. Tutaj, drodzy Państwo, to nie chodzi o to, bo to zaraz będzie mówiono, a facet skasował ten, ten, te zdjęcie, czy tam skasowano te zdjęcie z tego profilu, to, to, to nie było tematu. No był temat. Drodzy Państwo, głównodowodzący Sił Zbrojnych Ukrainy. Człowiek, który kształtuje setki tysięcy Ukraińców, którzy są a, albo za chwilkę będą zaprawieni w bojach, obici, obyci z uzbrojeniem, e, bardzo często straumatyzowani będą, uz, e, no, nerwowi.
I wygląda na to, że ten facet nie dość, że ma w domu albo gdzieś indziej obraz zbrodniarza, który no, jest odpowiedzialny za mordowanie nas Polaków, o, za sam fakt, że on ma to, ma to, miał ten obraz, to już jest skreślony. Jeszcze zrobił sobie zdjęcie i uznał, że to jest spoko, że sobie zrobił to zdjęcie i postanowił ją opublikować. A parlament Ukrainy uznał, że rzeczywiście tak jest. Wiecie, zobaczcie, jaki to jest poziom bezczelności. Bezczelności, która wręcz zakrawa na głupotę. Ponieważ w tym momencie Ukraińcy muszą być tak pewni siebie, że nawet nie boją się tego, że dają amunicję rosyjskiej propagandzie. Rosjanie, tłumacząc swoją haniebną agresję na Ukrainę, którą oczywiście potępiam mimo wszystko, bo atakować innych krajów nie wolno, tłumaczą to między innymi denazyfikacją. I jak tu tłumaczyć, że ta denazyfikacja jest całkowicie bez sensu, całkowicie bezpodstawna, że na Ukrainie nie ma nazistów, jak we Lwowie obchodzi się uroczystości upamiętniające rocznicę urodzin Bandery, a na stronie ich parlamentu pojawia się zdjęcie głównodowodzącego ich sił zbrojnych na tle obrazu Bandery. Jest to bardzo trudne. Naprawdę bardzo, bardzo trudne. Więc to już jest ten poziom bezczelności, który zakłada, zakrawa na głupotę, gdyż w tym momencie Ukraińcy sami sobie szkodzą. Chyba że są tak pewni siebie, że uważają, że ich pozycja jest już tak mocna, że oni już mogą robić wszystko, bo i tak nic już im P R-owo nie zaszkodzi. Mnie będzie na przykład akurat trudniej w tym momencie podejmować pewne decyzje, a pewne decyzje będzie mi podejmować łatwiej, no. Drodzy Państwo, <laughs> to jest po prostu jakaś niesamowity skandal. Ja przypomnę, co było w Polsce i słusznie, gdy jacyś ludzie z marginesu, marginesu, marginesu zrobili sobie w lesie urodziny Adolfa. Zrobili je w lesie, bo wiedzieli, że gdyby je zrobili tak, żeby inni ludzie w Polsce zobaczyli, to by im wtłukli, a potem zadzwonili po policję, żeby, a policja by ich przyszła, też pewnie zadziałała odpowiednio i by ich następnie wsadzili do więzienia i pewnie wyrzucili klucz, a w więzieniu nie mieliby łatwego życia, bo w Polsce nie ma kompletnie przyzwolenia na tego typu rzeczy.
No i zrobili sobie ci wafelkowcy z lasu tamto haniebną inscenizację, gdzie tam było raptem kilka czy kilkanaście osób. Jezu, jakie to wielkie halo było. A tu? Lwów, niegdyś polskie miasto, obchodzi urodziny tego zbrodniarza. To rozumiem, że to są oficjalne uroczystości samorządowe. Tutaj tak niby im wszystko zagraża, rakiety z nieba lecą, a oni tak im trzeba pomagać, bo prądu nie ma, jedzenia nie ma, ciepła nie ma, nic nie ma. Wszystko daj, bo nic nie mają, ale siły na upamiętnienie zbrodniarza to mają. Sił, szef sił zbrojnych taki zajęty, bo tutaj trzeba, ba, mm, e, trzeba planować, bo Rosjanie robią kontratak i dajcie im więcej, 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 bo oni nie potrzebują, a on taki bardzo zajęty, bo musi, e, musi opracowywać plany, jak się nie dać. Ale czas na zrobienie sobie zdjęcia na tle <laughs> portretu Bandery to miał. I parlament uznał, że nie ma w tym nic złego, że sobie wrzucił, wrzucił. No wiecie, to dlaczego o tym mówię? Bo w Polsce też był incydent, ale u nas to był margines marginesów, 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 o którym byśmy się pewnie w ogóle nie dowiedzieli, gdyby nie to, że pewna telewizja zapłaciła forsę, żeby uczestniczyć w tym parszywym wydarzeniu. Ze wskazaniem na parszywym. Kilkanaście osób. A tutaj? A tutaj wygląda na to, że generalnie nikogo to nie bulwersuje, że jest to raczej norma. Głównodowodzący sił zbrojnych. Moim skromnym zdaniem w czasie konfliktu zbrojnego druga najważniejsza osoba w państwie. Pierwszy prezydent, głównodowodzący taki cywilny, zwie, o, zwierzchnik sił zbrojnych prezydent, zaraz po nim głównodowodzący. Głos w rocznicę urodzin ukraińskiego zbrodniarza zabrał również mer Lwowa, Andrij Sadowy. Polityk stwierdził, że w jego rodzinie co roku świętuje się urodziny tego Bandery. A podobno tam nie ma banderowców. To jak to, nie ma czy są? Biografia Stefana Bandery to historia niezłomna, żeby, nie, żeby mi tego nikt, kurde, z, z kontekstu nie wyciął. Ja czytam, co ten Sadowy napisał. Biografia Stefana Bandery to historia niezłomności, więzienia, obozy koncentracyjne, prześladowania. To wszystko było w jego życiu. Jednak nosił swoje przekonania z dumnie podniesioną głową. Na przykładzie Bandery wyrosło nowe pokolenie, które poszło na walkę z nową moskiewską hordą, napisał Sadowy. No i właśnie tego się, kurde, obawiam.
Bardzo się tego obawiam. No, ja jednak mam nadzieję, że nie na jego przykładzie wyrosło nowe pokolenie, które w tym momencie walczy z Rosjanami. Bo jeśli tak, to mamy przechlapane no jak gorzej niż w ruskim czołgu. Jak dodał, było to pokolenie zwycięzców. Przypomnijmy, że jeszcze na początku wojny Sadowy pisał o pojednaniu i przebaczeniu polsko-ukraińskich krzywd. Czyli co, kolejny symetrysta? Który twierdził, że jest symetria między krzywdami Polski i Ukrainy? Organizacja, której przewodził Bandera, stała między innymi za wymordowaniem w barbarzyń, barbarzyńskimi metodami około stu tysięcy Polaków podczas drugiej światowej. Z kolei przed wojną Bandera torpedował porozumienie polsko-ukraińskie. Zbrodnia na Wołyniu była masową czystką etniczną przeprowadzoną przez Ukraińców z U O N U P A na, na Polakach. Miała charakter ludobójstwa. Objęła nie tylko Wołyń, ale również województwa lwowskie, tarnowskie, stanisławowskie, czyli Galicję Wschodnią, a nawet część województw graniczących z Wołyniem, Lubelszczyznę od zachodu i Polesia od północy. Dramat Polaków trwał do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Najtragiczniejszym punktem rzezi wołyńskiej była krwawa niedziela jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Ekshumacja ofiar zbrodni U O N U P A wciąż nie została przeprowadzona, ponieważ przedstawi-, przedsięwzięcie blokują władze Ukrainy. Ofiary nie otrzymały choćby n-, należnego symbolicznego pochówku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku z okazji sto dziesiątych urodzin Bandery Lwowska Rada Obw-, Obwodowa ogłosiła rokiem Stefana Bandery. I teraz, drodzy Państwo, taki trochę starszy artykuł z tego samego, żeby nie było e, propisowskiego, moim zdaniem, do rzeczy. To jest dwudziestego pierwszego listopada. Melnyk drwi obra- i obraża. Melnyk drwi i obraża. Kolejny wpis szefa M S, y, y, wiceszefa, wiceszefa M S Z Ukrainy. Melnyk to jest ten banderowiec. I PiS nie reaguje i dlatego daje, yy, daje przyzwolenie, tak? Tak, takie rzeczy robią po to, żeby sądować. Nie opadają emocje związane z nominacją Andrija Melnyka na wiceministra spraw zagranicznych Ukrainy. Aktywność dyplomaty w mediach społecznościowych wywołuje wiele komentarzy. Andrij Melnyk to były ambasador Ukrainy w Berlinie, który został odwołany z tamtejszej placówki po licznych kontrowersyjnych wypowiedziach. Dyplomata mocno krytykował niemiecki rząd za opóźnienie w dostawach broni na Ukrainę oraz atakował polityków, korzystając choć nazywając chociażby kanclerza Olafa Scholza obrażoną pasztetową. W połowie listopada gabinet ministrów Ukrainy powołał polityka na stanowisko wiceministra spraw zagranicznych Ukrainy. Przypomnijmy, że Melnyk wywołał w Polsce lawinę komentarzy po swojej wypowiedzi na temat zbrodniarza Stefana Bandery. Wielu komentatorów um, nominuje, pol-, nominację polityka odbiera jako policzek wobec polskiego rządu. No właśnie, żeby to było wobec rządu, to pół biedy, wiecie, ja, ja tam naprawdę nie będę bronił tych ludzi z PiSu, tylko że to jest policzek w nas, w naród polski. My pomagamy, a tu trzask prask. Kontrowersyjne wpisy Melnyka. Po objęciu nowego stanowiska Melnyk nie złagodził tonu swoich wypowiedzi, a krytykę pod swoim adresem uważa za hejt. W niedzielę Melnyk zamieścił kpiący komentarz pod adresem profesora Adama Wielomskiego z U K S W. Czy, czy też sądzicie, że awans Melnyk na wiceszefa ukraińskiego M S Z jest pstryczkiem dla Polski, ponieważ nie przyjęliśmy ukraińskiej wersji incydentu z rakietą pod Hrubieszowem, napisał politolog w mediach społecznościowych. Uwielbiam twoje szalone teorie spiskowe, stwierdził w odpowiedzi szef M S Z. I tam jest dalej takich, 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 przepraszam za wyrażenie, takich szczeniackich pyskówek ludzi, wiecie, z ministerstw, profesorów, no. Ujmę to w ten sposób. Ja nie wiem, po co ci ludzie robią. Jeśli dla pieniędzy, to więcej pieniędzy się zarabia w patostreamerce. I, i autorytet Polski nie cierpi. Ja przypomnę, że ja cały czas uważam, że y, powinno być polsko-ukraińskie pojednanie. Y, to jest w, w, dla dobra, dla dobra Polski i Ukraińców, to znaczy Polaków i Ukraińców, Polski i Ukrainy powinno być takie pojednanie. No ale drodzy Państwo, no do tanga trzeba dwojga. No, no pojednania, nie poddaństwo. No kurczę, no jest coś, czego zaakceptować nie można. Wyobrażacie sobie, żeby było pojednanie niemiecko-izraelskie, gdyby <laughs> Niemcy cacy gloryfikowali Adolfa? Urodziny Bandery. Fog. I teraz drugi portal, drugi portal w polityce kropka p l. Moi, w moim osobistym rankingu nawet jeszcze bardziej propisowski niż portal do rzeczy. W polityce kropka p l urodziny Bandery. Fogiel. Musi, musi budzić sprzeciw. Ukraina ma dziś nowych, prawdziwych bohaterów. Wpis skasowano. No super, że skasowano, ale to jeszcze trzeba by przeprosić, trzeba by coś zrobić, trzeba by potępić, trzeba by powiedzieć, że dlaczego skasowano, że przeprasza się po-, Polaków, bo no, może i dla nich jest bohaterem, <laughs> ale niestety dla nas był katem i to, to, to nie może tak być i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No nie, nic z tego nie ma, no.
Ech, nasz stosunek do zbrodni popełnionych przez U P A pozostaje niezmienny. Liczymy na y, zbliżenie narodów polskiego i ukraińskiego, y, doprowadzi do lepszego zrozumienia wspólnej historii, przekazał P A P rzecznik M S Z Łukasz Jasina, pytany o upamiętnienie Stefana Bandery na profilu Rady Najwyższej Ukrainy. Rzecznik M S Z to nie ten, który powiedział, że wszyscy jesteśmy sługami narodu ukraińskiego? Chyba ten, nie? E, no, wygląda to strasznie. Dlaczego on to przekazał papowi? Dlaczego nie poszła oficjalna nota dyplomatyczna do M S Z Ukrainy? No bo to trochę tak jakby, nie wiem, idziesz sobie po ulicy z żoną i podchodzi ktoś i daje splaskacza twojej żonie. A ty bierzesz żonę na bok i mówisz, żono, strasznie cię potraktowano. No przecież ona o tym wie. Ty idź do tego, który ją skrzywdził i tam reaguj. No a PiS się zachowuje jak taki człowiek, który nie ma jaj się przeciwstawić złu i tylko do żony, no żono, skrzywdzono cię. Upamiętnienie Stefana Bandery, odpowiedzialnego za masowe mordy polskiej ludności na wschodnich terenach drugiej R P, na profilu Rady Najwyższej Ukrainy musi budzić sprzeciw. Ukraina ma dziś nowych, prawdziwych bohaterów. Kogo? Głównodowodzącego sił zbrojnych? Który sobie strzelił selfika na tle obrazu zbrodniarza? Podkreślił z kolei szef Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych Radosław Fogiel. PiS, też tutaj, na użytek wewnętrzny. Wygląda na to, że wpis z, z, że wpis z parlamentem Bandery, z, z portretem Bandery został już skasowany albo został ukryty. No, ale to nie załatwia sprawy. Naczelny dowódca ukraińskiej armii z portretem Bandery. W niedzielę, w sto czternastą rocznicę urodzin Stefana Bandery, Rada Najwyższa, parla-, czyli parlament Ukrainy, opublikował na Twitterze zdjęcie naczelnego dowódcy Ukra- ukraińskiej armii, generała Wałerija Załużnego, pod portretem przywódcy U P A i przytoczyła kilka cytatów z książek napisanych przez Banderę. Kiedy wybierając pomiędzy chlebem i wolnością, naród opowiada się za chlebem, ostatecznie traci wszystko, w tym również chleb. Jeśli naród wybiera wolność, wówczas będzie miał chleb stworzony przez siebie i nikt mu go nie odbierze. Całkowicie i ostateczne, całkowite i ostateczne zwycięstwo ukraińskiego nacjonalizmu nastąpi wówczas, gdy Imperium Rosyjskie przestanie istnieć.
Ja nie wiem, czy ja bym chciał, żeby ukraiński nacjonalizm zwyciężył. Jak to jest, że w Polsce nacjonalizm jest tępiony? W Polsce już zrobiono taką kalkę. Nacjonalizm równa się zło, nie? No tak, zrobiono. A tutaj? Czyli polski nacjonalista to zły, a ukraiński nacjonalista to co, to, to, to ma zwyciężyć? Ja bym jednak wolał, żeby Ukraina była otwarta, tolerancyjna, a nie nacjonalistyczna. Oparta na kulcie człowieka odpowiedzialnego za mordowanie Polaków. Przypomniano słowa Bandery na profilu Rady. No, czyli ich parlamentu. Aktualnie trwa walka z rosyjskim imperium i te wytyczne Stefana Bandery są dobrze znane naczelnemu dowódcy sił zbrojnych. Dodano, dodano w mediach społecznościowych ukraińskiego parlamentu. Wpis jest już niedostępny. Załączamy jego obraz i na, no i obrazku jest eh, sobie pan, który tam, gdybym nie wiedział kto to, to bym pomyślał, że taki, no jakbym spotkał w ciemnej uliczce wieczorem, to bym się przestraszył, zląkłbym się. Ma bardzo specyficzne oczy, bardzo specyficzny wyraz twarzy, bardzo specyficzną twarz. Nie jest to człowiek, który wzbudza ani zaufanie, ani pozytywne emocje. Raczej to jest człowiek, którego jak widzisz w sytuacji właśnie takiej ciemna uliczka, to się zastanawiasz, czy uciekać, czy i czy zdążysz uciec. A w tle jest obraz Bandery. Czy będzie reakcja polskiego M S Z? Rzecznik polskiego M S Z pytany przez P A P, czy będzie reakcja resortu na upamiętnienie Bandery na pro, profilach Rady Ukrainy, odparł. Nasz stosunek do zbrodni popełnionych przez U P A pozostaje niezmienny. Liczymy na zbliżenie i tak dalej. Czyli nie będzie, drodzy Państwo. Czyli pan, który uważa, że wszyscy jesteśmy, e, my, wszyscy jesteśmy e, sługami narodu ukraińskiego, uważa, że to nie wymaga reakcji. Czyli będą, czyli będzie jeszcze większa eskalacja, jeszcze większa eskalacja. Zanim ten konflikt się skończy, to może i e, pan Zełenski sobie cyknie selfika na tle Bandery obrazu. No i tam potem Radosław Fogiel i tak dalej. O, jeszcze Kosiniak-Kamysz, mysz pan coś tam sobie pisał. Również prezes Władysław Kosiniak-Kamysz zwrócił uwagę na przywołane, przywołanie pamięci Bandery. Znowu tylko i wyłącznie na użytek Polski. Dobrą przyszłość można budować tylko na prawdzie. Bandera jest odpowiedzialny za ludobójstwo. Stosował terror na ludności cywilnej. Konieczna jest zdecydowana reakcja M S Z.
Wspomniane, wspomnianie zbrodniarza przez ukraiński parlament nie znajduje dobrych polsko-ukraińskich relacji. Nie zbuduje. No i tam dalej jest krótka notka, żeby było śmieszniej, bardzo podobna, kim był Bandera. Zbrodniarzem był Bandera. No i drodzy Państwo, jeszcze może na koniec były doradca Donalda Tuska, czyli obecnie pan premier Morawiecki, były bankier, Gazeta kropka p l, ukraiński pan Marcin Kozłowski, pan Marcin Kozłowski, ukraiński parlament upamiętnił Stefana Banderę. Morawiecki nie ma żadnych słów usprawiedliwienia. No dobrze, to to kiedy pan jedzie na Ukrainę, albo kiedy pan zażąda od e, szefa sługi wszyscy narodu, no w każdym razie, to kiedy szef, kiedy M S Z wystosuje notę dyplomatyczną, kiedy ambasador Ukrainy zostanie wezwany do naszego M S Z-u, kiedy Zełenski za to przeprosi, powie, że to się wreszcie nie, nie, nie będzie powtarzać. Niech przynajmniej sobie obchody tego Bandery op-, upam-, dopisują do tego dwa zdania, że według nas był super, ale strasznie szkoda, że skrzywdził naszych przyjaciół Polaków, którzy nam teraz pomagają. Chociaż tyle, no. To jest bardzo niebezpieczne. Jesteśmy skrajnie krytyczni, bardzo, bardzo negatywni wobec jakiegokolwiek gloryfikowania, czy nawet przypominania o Banderze. Tak? To dlatego nic nie robicie? Podkreślił w poniedziałek premier Mateusz Morawiecki. Odniósł się w ten sposób do niedzielnego wpisu, który ukazał się w mediach społecznościowych Rady Najwyższej Ukrainy. W niedzielę Rada Najwyższa Ukrainy i tak dalej, i tak dalej. Tu już jest, drodzy Państwo, cały czas to samo. Tyle. Mi się to bardzo nie podoba. Jeszcze raz podkreślę. Największe pretensje mam do PiSu, ponieważ, e, ponieważ to PiS swoim brakiem reakcji, swoim zaniechaniem, swoją niestety cichą tolerancją dlatego doprowadził do takiej sytuacji, ale oczywiście ze strony Ukrainy to jest po prostu rażąca niewdzięczność. Jak tak można, drodzy Państwo? My im tyle pomagamy, oni takie numery. Ale przede wszystkim mnie to bardzo przeraża, że to pokazuje, co tam jednak w tych umysłach siedzi. I to naprawdę nie sztuka, że ktoś tam skasował wpis teraz, gdy jest od nas zależny, bo wystarczy, że pstrykniemy palcami, powiemy, dobra, koniec pomocy przez terytorium Polski, Ukraina dwa, trzy tygodnie jej nie ma. Co będzie, jak się ten konflikt skończy? Pozdrawiam, drodzy Państwo. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!